Dzień dobry Państwu. Jako przedstawiciel trochę młodszego pokolenia yy, chciałbym tylko powiedzieć taką rzecz. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w historii Odrzywołu jest rokiem wyjątkowym. Tak jak już tutaj Pan Wójt wspomniał, yy, będziemy obchodzić pięćdziesięciolecie Klubu Sportowego Blask Odrzywół, będziemy obchodzić stusześćdziesięciopięciolecie yy, Straży Ogniowej w Odrzywole, jak również też trzeba dodać, że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest rokiem stulecia konsekracji Kościoła i myślę, że takim uwieńczeniem tych rocznic i, i, i tego roku na pewno będzie to właśnie nadanie praw miejskich Odrzywołowi. No i tutaj jak każdy z panów, który zabierał głos, ja również apeluję, apeluję też do, do kolegów w moim wieku i młodszych o to, żeby rozmawiać, mówić i, i zachęcać do tego, żeby nie tylko te ankiety były wypełniane, ale również żeby ten głos o tym, o możliwości przywrócenia dotarł do jak największej liczby osób i no myślę, że tutaj chyba no nie mamy wątpliwości, że ta decyzja powinna być podjęta i myślę, że nawet można powiedzieć z czystym sumieniem w poparciu stuprocentowym. Dziękuję bardzo.